Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: ręczę i zapewniam was, wy będziecie płakać i rozpaczać, a świat będzie się weselił. Wy będziecie smutni, ale wasz smutek zamieni się w radość. Kobieta, gdy rodzi, przeżywa smutek, ponieważ nadeszła jej godzina. Gdy jednak urodzi dziecko, już nie pamięta o cierpieniu z powodu radości, że człowiek został zrodzony na świat. Zatem i wy teraz przeżywacie smutek, znów jednak was zobaczę i wasze serce rozraduje się, a waszej radości nikt wam już nie odbierze. A wy w tym dniu nie będziecie mnie o nic pytać. Wiemy doskonale, że wszystko, co jest wartościowe, co jest cenne, ma swoją cenę. Tak samo nasze życie chrześcijańskie, nasze życie obfite w Jezusie, nasze życie nowonarodzone, nasze życie, które jest doświadczaniem też mocy Jezusa w naszej codzienności. To wszystko ma swoją cenę. I ta cena w postaci zaparcia się siebie, wzięcia codziennego krzyża, ta cena w postaci też sprzeciwu wobec ducha tego świata, ona może powodować wiele smutku. Gdy jesteśmy niezrozumiani, gdy jesteśmy odrzuceni, gdy jesteśmy gdzieś wytykani palcami ze względu na naszą przynależność do Jezusa, to może rodzić trud, to może rodzić smutek. Jezus zapewnia nas jednak, że cierpień teraźniejszych nie można porównywać z chwałą, która ma się objawić. I to porównanie do rodzącej kobiety, która przecież bardzo cierpi, wydając na świat swoje dziecko, potem zapomina o tym cierpieniu, bo raduje się owocem tego cierpienia. Kiedy masz doświadczenie, jakie owoce wydaje twoja walka duchowa, kiedy masz doświadczenie, jakie dobre rzeczy rodzą się z tego, że należysz do Jezusa, zapominasz, ile cię to kosztowało. Zapominasz o łzach, zapominasz o trudzie, a weselisz się obecnością Jezusa. Dlatego patrzcie, że jesteśmy zaproszeni do tego, by oglądać owoce naszego chrześcijaństwa, by widzieć różnicę, by patrzeć na przełomy, by naprawdę przyglądać się zmianie, którą Jezus czyni w naszym życiu, bo to dodaje nam siły, to dodaje nam takiej energii, zapału do tego, by jeszcze większy wysiłek wkładać do tego, by należeć do Jezusa. Nie będziemy pozbawieni naszej nagrody, nie będziemy pozbawieni naszej chwały, gdy będziemy konsekwentnie iść za Jezusem, gdy będziemy wkładać wysiłek w to, by nasze życie było Jemu poddane.
A to wszystko, co jest ceną, co jest trudem, co jest cierpieniem, co jest bólem, to wszystko zostaje oddane na chwałę Jezusowi, aby On się mógł tym posługiwać, aby to mogło świadczyć o tym, jak On jest wielki. Nie ustawaj w walce, nawet gdy dzisiaj dotyka cię smutek, nawet gdy dzisiaj ci jest ciężko, nie ustawaj w walce, ponieważ twojej radości nikt ci nie odbierze.